A teraz przejdziemy do seniorów, ale wystąpi Monika Stromkie-Złomaniec, będzie o seniorach opowiadać.
Jeszcze nie w wieku senioralnym, ale no, każdego z nas to spotka, więc proszę się tym nie zamartwiać, nie przejmować, taka jest kolej rzeczy. Drodzy Państwo, mam dla Was dzisiaj dwie wiadomości na samym początku. Zawsze się mówi jedną dobrą, drugą złą, ale zacznę od tej, mimo wszystko od tej złej. Mianowicie, że właśnie wszyscy się zestarzejemy. I nawet jeżeli ktoś dzisiaj tutaj na sali jest po 60 albo blisko 60, bo właśnie ten wiek uznawany jest zagraniczny jako wiek senioralny, no to kolej rzeczy jest taka, że wszyscy będziemy się starzeć, będziemy mieć zmarszczki, pojawią się problemy zdrowotne związane z chorobami metabolicznymi, będziemy mieli gorszą mobilność i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że brzmi to źle.
Ale Monika, ale dzisiejsza 60 to dawna 40, nie wiem, czy sobie przypominasz takie...
A tego jeszcze nie słyszałam. <laughs> Natomiast ta dobra wiadomość jest taka, że my częściowo mamy wpływ na tempo tego procesu. I to od nas bardzo dużo zależy, więc nie wystarczy po prostu siąść i czekać, aż przyjdzie 60, 65, 70 lat, bo tak naprawdę jak spojrzycie na swoich bliskich, rodzinę, to doskonale widzicie, że osoba w wieku lat 60 czy 70 lat różnie się starzeje, różnie wygląda jej mobilność, jej ten status taki zdrowotny. I to nie są geny, to nie jest wylosowana karta szczęśliwa <laughs> pod tytułem będę się wolno starzeć i będę dobrze wyglądać, tylko to jest coś, na co pracujemy swoje życie, przez całe swoje życie. No i zaczynamy od talerza, bo niewątpliwie jest tak, że nasz sposób odżywiania i styl życia będą wpływały na tempo starzenia się. Nie powstrzymają tego starzenia, nie zatrzymają, nie wyhamują w 100%, ale będą go spowalniać i myślę, że to jest ta dobra właśnie wiadomość. Jak dla mnie tak. Zacznijmy od talerza, czyli od tego sposobu żywienia. Na początku pokrótce. Zacznij od warzyw, następnie przejdź do źródeł białka, czyli mięso, ryba, nasiona roślin strączkowych, jaja, nabiał. Następnie przejdź do węglowodanów, czyli ziemniaki, kaszę, makaron i zakończ posiłek owocami. No i teraz rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Zacznijmy od tej połówki talerza, tej największej, od której powinniśmy zacząć. Wiek senioralny to czas, kiedy ja sama obserwuję w gabinecie, jak mam takich pacjentów, bo wbrew pozorom też takich mam. I to sformułowanie, że nigdy nie jest za późno na zmianę nawyków żywieniowych, pacjenci mi to udowadniają, że tak jest, bo mam w gabinecie nawet panie 80-letnie, które chcą po prostu coś zmienić i coś zrobić. I naprawdę nigdy nie jest za późno.
Natomiast to, co obserwuję, to bardzo często mniejsze spożycie warzyw, które wynika z różnych takich problemów właśnie wieku starczego, czyli problemów z uzębieniem. Trudniej jest pogryźć kalarepę, surową marchewkę. Kolejna rzecz to kwestia jakichś takich problemów z przewodem pokarmowym, czyli wrzodów żołądka, zgagi i tym podobnych historii. I to też gdzieś tam daje taki impuls, że może powinnam wyeliminować jakieś warzywa. Jest taka duża uważność na tę grupę produktów, ale w takim negatywnym znaczeniu, czyli raczej ludzie szukają, co wyeliminować, niż co dodać. Dlatego tutaj warto zaznaczyć ważną rzecz. Wybieramy po pierwsze te warzywa, które służą w tym wieku senioralnym i bardzo często będą to warzywa po obróbce termicznej, to jedno, czyli fasolka szparagowa, kalafior, brokuł, duszona papryka, przecier pomidorowy. Ale wśród warzyw, które możemy obrać, obierajmy je, bo ta skórka zawsze pod tą skórką i generalnie jest trudniej strawna, więc to obieranie tutaj będzie pożądane. I ktoś powie, no dobra, ale zawsze dietetycy mówią, żeby jeść surowe warzywa i to się podkreśla. No tak, ale musimy dostosować to też do możliwości i potrzeb osoby w wieku starszym. Kolejna ważna rzecz. Jaki problem zdrowotny dotyczy bardzo często osób starszych? Osteoporoza, nadciśnienie, hipercholesterolemia, ale to nadciśnienie bardzo często się przewija. U kobiet bardzo często jest też warunkowane menopauzą i spadkiem estrogenów i też generalnie już słyszałam takie określenie, że właśnie czas menopauzy odkrywa wszystkie problemy metaboliczne, które zostały nam przypisane i to jest taki kluczowy moment. Natomiast tutaj warto zadbać o większą podaż potasu. Jeżeli bardzo często osób starszych dotyczy właśnie nadciśnienie tętnicze, które między innymi wynika ze wzrostu spożycia sodu, bo nie wiem, czy Państwo sobie zdają sprawę, że Polacy przekraczają kilkukrotnie ten limit spożycia soli i chlorku sodu. Taki limit to jest jedna łyżeczka na dzień soli, natomiast trzeba mieć uważność na to, że ta sól jest w przetworach mięsnych, jest w pieczywie, a okazuje się, że na wielu polskich stołach stoi solniczka i ludzie sobie dosalają. Pierwszy krok to zlikwidować solniczkę ze stołu, a drugi krok to zwiększyć spożycie potasu. Potas znajdziemy przede wszystkim w warzywach i owocach i będą to chociażby pomidory, będą to ziemniaki, które wprawdzie są na tej trzeciej ćwiartce naszego talerza, ale to też doskonałe źródło potasu. Będą to warzywa liściaste, będzie to też kalarepka, którą w przypadku osób starszych sugerowałabym, żeby obrobić termicznie i ją poddusić i użyć jako dodatek na przykład do wielowarzywnej zupy. Więc żeby zwiększyć tą ilość potasu z punktu właśnie z tych produktów żywieniowych, a niekoniecznie od razu suplementacyjnych. Przechodząc do kolejnej części talerza, czyli o tych produktach białkowych już mówiłam, kilka słów, które to są, ale z punktu widzenia wieku Senioralnego. Z racji tego, że fizjologicznie następuje spadek masy mięśniowej, nazywa się to fachowo sarkopenią, to tutaj warto postawić na nawet troszeczkę większy udział białka w diecie, ale bardzo generalnie o to źródła białka dbać. Czyli ważny jest dowóz białka i do tego jeszcze takie, bym powiedziała, treningi oporowe, ale proszę nie odbierać tego negatywnie, że to jakieś wyczynowe ćwiczenia. Wystarczy pracować ze własnym ciężarem ciała, wystarczy też czasami po prostu pospacerować, poćwiczyć jogę, ale też jeżeli mamy takie możliwości i lekarz nam na to pozwala, to po prostu włączyć troszeczkę intensywne ćwiczenia, na przykład z użyciem ciężarków pod postacią litrowej wody mineralnej. To też już w zupełności wystarczy. No i kolejna ćwiartka talerza, czyli te źródła węglowodanów. Tutaj nie bójmy się ziemniaków. Jak zapytamy kogoś, w ogóle jak ja pytam seniorów o ich dietę, to bardzo często te ziemniaki się przewijają, ale trochę z takim wyrzutem sumienia, wiecie, jako produkt gdzieś tam, który w jakiś sposób miałby niszczyć zdrowie. Nic bardziej mylnego. Forma podania jest tutaj kluczowa. Jeżeli to będą ziemniaki gotowane bez dużej ilości soli, bo to jest też kolejny błąd i nawyk Polaków, jeżeli będą po prostu do nich dodane na przykład na końcu trochę oleju rzepakowego, będzie dodany koperek, natka pietruszki, żeby wzbogacić tą smakowitość tych ziemniaków, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby one się pojawiały nawet kilka razy w tygodniu, chociaż warto też sięgać po grube kasze, bo ilość błonnika w porównaniu z ziemniakami, to ilość błonnika w grubych kaszach będzie znacznie, znacznie większa. No i każdy, kto ma babcię, <laughs> ten wie, że obiad bardzo często kończy się deserem, kończy się ciastem. I tutaj warto seniorom podkreślać, że ten deser może być zastąpiony porcją owoców. Jeżeli chodzi o twardość owoców takich jak jabłka czy gruszki, one mogą być upieczone, mogą być po prostu połączone z jogurtem, a ten upieczony owoc potraktować jako mus owocowy. Ale warto także dalej sięgać po owoce jagodowe, jeżeli w sezonie jest z nimi problem, jeżeli chodzi o świeże. Chociaż jakby rynek w dzisiejszych czasach daje nam możliwość spożywania owoców jagodowych okrągły rok, ale mimo wszystko tutaj skierować uważność seniorów na owoce liofilizowane, czasami także owoce suszone. Warto zaznaczyć, żeby sprawdzali też skład, żeby one nie były konserwowane, bo to może zwiększać jakieś takie problemy żołądkowo-jelitowe. Więc podsumowując, czas starzenia się jest nieunikniony, ale to, jak będziemy komponować swój talerz żywieniowy, w znacznej części może spowolnić ten proces, na który jesteśmy poniekąd skazani, ale dbając o swój codzienny jadłospis, możemy zmniejszyć ryzyko różnych chorób metabolicznych. Więc sposób odżywiania jest ważny i nigdy na jego zmianę nie jest za późno. I podkreślajmy osobom starszym, swoim znajomym, swoim dziadkom, że Ta połowa talerza warzyw i owoców wcale nie jest taka trudna do osiągnięcia. Pokażmy możliwości i rozwiązania, żeby można było tych warzyw spożywać znacznie więcej. Wszystkie materiały znajdziecie Państwo na stronie Core Teamu w formie takich atrakcyjnych grafik, gdzie przedstawiony jest talerz żywieniowy, ale gdzie przedstawione są takie najważniejsze protipy, które można byłoby wykorzystać także w edukacji zdrowotnej. Są te, o których w dużej mierze mówiłam dzisiaj Państwu. Jest także nagranie sprzed kilku lat bodajże, ale będzie też, myślę, dzisiejsze dotyczące właśnie tego odżywiania w wieku senioralnym. Bo właśnie to na talerzu zaczyna się zdrowie nie tylko seniora, ale każdego z nas. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Państwo to, o czym mówiła Monika, też macie w materiałach, które rozdaliśmy.